Siemaneczko mordeczki, jestem Seb, a to jest drugi odcinek z The Evil Within, coś takiego bodajże. Mm, widziałem, że w poprzednim filmiku byłem troszkę za głośno, gra była troszkę za cicho. Ja siebie lekko ściszyłem, go lekko podgłośniłem, mam nadzieję, że teraz będzie git. Um, no i myślę, że możemy lecieć dalej, tylko chcę sprawdzić, czy mogę sobie jakoś spowolnić tę myszkę, bo na serio mnie to tak wkurza. Czułość myszy. Na zero nawet to dam, bo... O cholera! <laughs> O kurde, co jest? Cholera. Dobra. Sterowanie. Prędzej mi się po prostu ustawienia nie napisały. O kurde, to nacelowanie na to, to teraz będzie wyzwanie. No, dajesz! Mogę strzałkami? O cholera, jasne. O, dobra. Myślę, że dziesięć będzie optymalnie. No, myślę, że jakoś dużo nie będę potrzebował. Jeżeli sobie potem podgłoś-, nie podgłośnie, tylko zwiększę. Ale tylko sprawdzę, czy mi się wszystko nagrywa. Dobra, powinno wszystko być ok. To w sumie chyba pierwsza taka... O Jezus Maria. Pierdolnięcie mocy. Się zagadałem i się wystraszyłem. Teraz... Dalej widzę, że nie mam żadnej broni. Ej, ale... To są ci z kamer. I oni strzelali z broni. Podjebali im wszystkie? Kurwa, no mi się przydała jakaś spluwa. Mi się... Bym się czuł bezpieczniej. E, nie w tę stronę. Nagle nic mu nie jest w tę nogę. Nie wiem, czy mam wrażenie, że wszyscy będą martwi tu? O Jezu, ale flashbang. Nawet gorzej jest. Okej. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale buja. Nagle nic mu nie jest w tę nogę. No dobra.
Hey, where's Joseph? Man, I'm sorry, but he never came out.
I'd waited, but... Uh, please, settle down, Leslie.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
O chuj tu chodzi.
There's no going back.
Okej. What the fuck?
Shit.
Może mi ktoś wyjaśnić, co tu się odpierdala? God damn it. Na chuj ci te sygnały. Kogo chcesz poinformować o tym, że jedziesz? Tylko na siebie zwracasz uwagę. Mając uwagę, że zapierdalasz autem, ale...
Damn it. Are we cut off from everyone?
Everyone must be dead.
Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Fine. Fine. Fine.
We will be once we're far away.
Fine.
A little further and we'll be fine.
What the fuck?
Fine. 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 Fine.
Fall! Fall!
Huch? Co jest? W jednej recenzji, którą czytałem, gościu pisał... O, dobra, mogę tamtego odcinek jeszcze chwilę przeciągnąć, ale wracając, e, jak czytałem sobie jedną recenzję, gościu napisał, że twórcy musieli chyba coś brać, bo na trzeźwo e, nie ma szans, żeby coś takiego zrobili. Chyba pomału zaczynam rozumieć, o co mu chodziło.
Dobra. sześć minut, dobra, wszystko mi się widzę, że powinno chyba dobrze nagrywać. Mam nadzieję, że teraz gra będzie odpowiednio głośna. Teraz zrobiłem sobie na szybko e, cięcie i sobie poszedłem odlać. Ta myszka jest jakaś trochę dziwna. Bo jak za wolno ruszę, to się nie ruszę, albo tak się ścina, jak widzicie. Dobra. Mogę sterować... O, mogę. Dobra, to sobie zapiszę grę. Kurwa, powiadomienia mi przychodzą na telefon. Dobra, sobie zapiszę. Następny rozdział. Apteczka zwiększa maksymalny poziom zdrowia, what the fuck? A teraz o chuj chodzi. O, mogę się rozglądać. Kurwa. Ale faza. Co jest? Czuję się, jakbym dostał flasha w C S-ie. Myślałem, że teraz nie wiozą, bo jestem ranny po upadku. Choć w sumie jak tak patrzę, to nie wygląda na jakiegoś gigarannego. A wy dokąd? O, chyba mnie odcina. What? A ty to kurwa co? Okej. Znacznik H P. Okej. Okay. Um, jakaś gazeta. Czy znaleziono nad jeziorem przy... Okej. Myślałem, że to był... To jest jakoś powiązane z tym, co się tam działo. Jakieś sto czegoś dostałem. Okej.
Hello?
Znowu fazę dostaję jakąś.
Anybody there?
Nie wiem, co mi podali, ale... O, kroki. Siema.
Are we awake?
Is everyone else all right?
A widać, jakbym spał?
The city.
Whatever are you talking about? You are the only soul here. Right now.
Hmm, pacjentem, to co? Reszcie nic się nie stało, czy reszta zginęła?
This place is necessary for you. You're always welcome here.
A to mi trochę wygląda jak jakiś sen.
I've been hospitalized?
I'm afraid I cannot answer that.
Um.
Please, sign in here. Without signing in,
A, no to niepotrzebnie przed chwilą zapisywałem, ale dobra.
there is no way to ensure your future memories. This way, please.
Okej. To mi trochę wygląda jak jakiś, nie wiem, sen, wizja.
Smells like medicine.
Śmierdzi lekami, w końcu jesteś w szpitalu. Okej, tutaj pewnie jakieś punkty umiejętności będę mógł wydać, albo coś takiego, stwierdzając po tym, że mi się te punkciki pojawiły.
You are all right. Please, relax. Please, have a seat.
Ta. Spacja, żeby ulepszyć.
What the hell?
Okej.
You mustn't fight it. This is for your own good.
No. Stop.
There now, you see? All better.
Lady, am I going crazy?
The fuck? Też zaczęło wyskakiwać, ale akurat kliknąłem spację.
Now what? I'll be waiting.
Okej, domyślam, że samochód się pali. To była taka... Okej.
Shit. What the hell is going on?
Cholera wie, co się stało z resztą.
Where am I?
Um, tutaj coś się chyba świeciło.
Kidman, where are you?
Strzykawka. Okej. Mm. Trwało mam ekwip...
Connolly!
Okej, mam tylko tę strzykawkę. Dobra, sobie sobie na razie pod jedynkę. I sobie chyba od razu użyję, stwierdzając po moim stanie H P. Okej. Ja przynajmniej mogę jakoś sensownie chodzić. Śmiem twierdzić, że chyba reszta nie przeżyła albo będzie ciężko ranna, stwierdzając po tym śladzie krwi. Na pewno ktoś chyba...
Ataki wręcz. F atakuj wrogów gołymi pięściami. Okej. Pewnie skrzynkę mogę sobie rozwalić i coś mi będzie. Tak. Podobny system jak w Residentach. Um, nie widzę, gdzieś te ślady dalej idą. Ja chyba gra mi gdzieś w tę stronę prowadzi, chociaż... Kurwa, zgubiłem się. Nie wiem, podbiegnę tu. Nie wiem, czy troszkę nie mam za ciemno tej gry. Okej, chyba dobrze idę. Mogę sobie wziąć tę latarnię? Mogę, dobra. To raczej ewidentnie dobrze idę. To chyba nie był ktoś miło nastawiony. Nic mu nie jest nagle w nogę. Kocham to w grach. Okej. Czy ja mogę sobie jakoś... Chyba nie mogę sobie zgasić tej latarni. Nie się powiedz, że się do niego odezwiesz. O, broń.
Connolly?
Eee... Co jest? Trzeba trochę przyspieszyć.
My God, Connolly.
Mm. Sensy... Chociaż, dobra. Po prostu nie byłem przyzwyczajony. No... Kolega nie skończył zbyt dobrze. Powiedzmy może po prostu tak. Takim uderzeniem rozwalić dwie skrzynie? No, gościu ma siłę. To masz przedmiot. Części z pułapek. Bełty do kuszy. Jeszcze jakbym je miał. Sam jeden nabój. Się zawsze mogę palnąć w łeb. Okej. Czyli miałem zastanawiać, jak mogę włączyć tę lampę. To mogę zniszczyć? Nie. Okej. Kolejny soczek. Jak to nazwijmy. Bo nie pamiętam, jak to było nazwane.
Hurts! Hurts!
Whoa. Were you warning me about this? You are Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you.
Should help you.
Shit. How am I gonna get you to a hospital?
Hospital, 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 hospital!
What the fuck?
Um... Zastanawiałem się, co to za pułapka, ale chyba już rozumiem. Okej. No to, że sprint zużywa kondycję, też akurat domyśliłem. I zauważyłem. Panie zapałek. Okej. By zniszczyć wroga raz na zawsze, to co, oni sobie mogą wstać tak o? Po jakimś czasie? Coś z ciebie wypadnie? Myślałem, że w ogóle, że to jest paczka amunicji na początku. Aha. Ni chuj nic nie zostawił, no dobra. Ci pierdolne. Tylko jeden nabój, więc wolę nie. Domek z śladami krwi na drzwiach? Kurwa, jasne, że wchodzę. Co może pójść nie tak? Same drzwi się zamykające? Kurwa, normalka. U kogo w domu tak nie jest? Co to jest? No podnieś to. Pamiętnik. Okej.
Shit.
The fuck? Ła. Moje oczy. Okej, czyli lustra to jest tepek do
Back here again.
mm, tego szpitala z ulepszarką.
I must be losing it.
Nie tylko... O. Ale wolę tu nie strzelać, wydaje mi się, że jeżeli
I don't know if that was a bad dream, or this is.
e, strzelę, to umarę.
Whatever is the matter?
Brzmi kusząco, ale tak jak mówię, nie wiem, czy zmarnuję pocisk w zwykłym świecie, więc wolę nie. Przy okazji zapiszę. Kolejne zbite lustro. Dobra, no chyba za ten tysiąc powinienem móc coś ulepszyć, tak mi się wydaje. Okej, wskaźnik zdrowia, maksymalny czas sprintu, atak wręcz czy kawka. Ale oprócz te... A, nie mogę sobie na razie broni ani nic takiego ulepszać, okej. Mhm. No tutaj to też za wiele nie zrobię. A mogę, no to czemu mi ten tab nie działa? Nie wiem, dziwne jest to wszystko. Szybko strzelność. E? Przeładowanie, pojemność magazynka, celność. No celność by się w sumie trochę mogła przydać, bo... Raz mi się wydaje, że wycelowałem centralnie w łeb typowi i chybiłem. Ta, daj mi to. Okej. Z przeładowania? E. Jeszcze nie zauważyłem, żeby było to jakoś bardziej irytujące. Granaty nie mam żadnego, no to mi się nie opłaca. Zapałki... Na razie nic więcej chyba. Ja sobie zerknę tylko, ile to już film trwa, dwadzieścia minut, dobra. Um, a jak się mam wydostać z tego koszmaru, jak to ta postać mówiła? Odpiszę to, co przed chwilą zapisałem. Podejść do tego lustra, czy do swojego pokoju? Dojdę najpierw chyba do lustra. A mogę sobie wejść do tego? Nie. Okej. Dobrze mi się wydawało. Nie byłem pewien, czy mam przejść przez lustro, czy się położyć w łóżku. To jest cień, czy tam coś chodzi? Cień, dobra. Chyba muszę iść w tę stronę.
Przysprintuję teraz, bo zaraz... On chyba nie jest miło nastawiony, ale... Zobaczę, czy go mogę jakoś po cichu zneutralizować. Okej, zabójstwo z ukrycia. Control, tab, spa... Zajebiście, że zdążyłem przeczytać. Ale domyślam się, jak to działa. Głupio wyszło. Debil! Ty szmato jebana. Kurwa. Oło! Okej, jestem okropny w tą grę. <laughs> Dlaczego on się odwrócił tak nagle? Mogę strzelić, może bym go zajebał wtedy, ale... Jeśli... Okej. Zaraz zrobię cięcie i w tamtym momencie do was wrócę. Dobra, wznowiło mi się, wznowiło mi się. Wolę się upewnić, bo... Tak jak mówię, z tą grą były już problemy, więc... Wolę mieć pewność, że wszystko jest ok. No nie mam włączonej latarni. Jak się znowu mi odwróci. No. Um, jeżeli dobrze zrozumiałem ten opis, to powinienem ich podpalać. Więc... Płoni. Okej. Ja taką kamerę, że myślałem, że coś mi za rogu wyskoczy i pierdolnie. Tekstowe. A, okej. No dobra. Dalej kompletnie nie ogarniam, co się dzieje w tej grze, ale... Jest ciekawa moim zdaniem. What? Okej. Cutscenka.
Hey, are you guys from around here? I don't know where...
Can't go on.
Czego jest tu tyle tak jasnych świateł? Co jest? A ten drut to skąd się wziął? Um, oni chyba nie są mile nastawieni. Okej. Kurde, nie wiem, gdzie to wyląduje. Czy bym mógł gdzieś to tam tak głęboko? Nie wiem, czy opłaca mi się go eliminować. Ogólnie, że nie mam zapałek, więc chyba sobie pójdę po tego po prostu. Zresztą ominę obu. Bo mam szansę. Chyba że te drzwi będą zamknięte. Ale nie są. Nie ma co się niepotrzebnie na nich rzucać. Dobra, ile ten film trwa? dwadzieścia sześć minut, dobra, to myślę, że teraz też będę już kończył. I też czuję, że kuźwa zacznę kolejny film. Po pięciu minutach będzie akurat koniec rozdziału, ale dobra. Dokończę tutaj ten film, no i się widzimy w następnym. Siemaneczko, mordeczki.